Zderzyły się dwa samochody ciężarowe i samochód osobowy. Zdarzenie miało miejsce na trasie K2 między Białą a Holą.
Czy są jakieś osoby poszkodowane?
W tej chwili, z tego co wiem, jedna osoba była przewieziona do szpitala, ale już w tej chwili po badaniach wróciła na miejsce tutaj zdarzenia.
Na czym polegały wasze działania?
Nasze działania polegały przede wszystkim na zatamowaniu wycieku, następnie wypompowaniu tego pozostałego oleju w zbiorniku. Po zakończeniu działań przez policję, usprzątnięciu i udrożnieniu jezdni.
A proszę powiedzieć, to dosyć poważnie wyglądający wypadek.
No dosyć poważnie, gdyż no wiadomo, dwa samochody ciężarowe, jeden osobowy, także to nie jest takie błahostka, że tak powiem.
Pozostałym osobom nic się
Pozostałym osobom nic się nie stało.